Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, uczestnicy tej podniosłej uroczystości. Komoniewski w jednym ze swoich utworów tak pisze. Co mi w mym życiu najświętsze w świecie? Cudne jak wiosna, wonne jak kwiecie, to polska ziemia krwią, łzami żyzna, moja ojczyzna. Czego pilnować jak relikwii, I bronić muszę, gdy ręce czyje sięgną po ojców moich spuściznę mojej ojczyzny. O ziemio czarna, ziemio Witosów, ziemio Mickiewiczów, ziemio Bartoszów, że cudna ona, każdy mi przyzna, moja ojczyzna. Z kim się podzielę bólem i łzami, zarobkiem moim i zaszczytami, krwią moją, sercem i krwawą blizną, z moją ojczyzną. dziewięćdziesiąt jeden lat temu, jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, tak właśnie mogli zawołać pełną piersią Polacy. Nie ma chyba w historii naszej państwowości piękniejszej i bardziej chwytającej za serce daty niż ta. I choć po stu dwudziestu trzech latach niewoli, znów od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego na pięćdziesiąt lat utraciła Polska pełną suwerenność, to nadal ta data pamiętnego roku tysiąc dziewięćset osiemnastego, choć nie obchodzona oficjalnie, bo zakazana przez nowego zaborcę, była najdroższa Polakom.
Proszę o zabranie głosu burmistrza miasta Węgrowa, pana Jarosława Grębę.
Wielcy, wielce szanowni przedstawiciele pocztów sztandarowych i kombatanci, wielebni księża, szanowni państwo, droga młodzieży. dziewięćdziesiąt jeden lat temu, po stu dwudziestu trzech latach zaborów, państwo polskie odrodziło się i wybiło na niepodległość. Jesienią tysiąc dziewięćset osiemnastego roku dobiegła końca pierwsza wojna światowa, która przyniosła klęskę wszystkim trzem zaborcom.
Rosja pogrąży-, pogrążyła się w zamęcie rewolucji i wojnie domowej, wielonarodowa monarchia austro-węgierska rozpadła się i chyliła ku upadkowi, a Niemcy uginały się pod naporem wojsk Antanty. Dla Polaków była to niepowtarzalna szansa, aby móc odzyskać utracony byt państwowy. Widząc klęskę zaborców, Polacy zaczęli przejmować władzę wojskową i cywilną, tworząc zręby przyszłego państwa. W dniu dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Krakowie powstała Polska Komisja Likwidacyjna, która zaczęła przejmować władzę z rąk Austriaków na terenie Galicji i Śląska Cieszyńskiego. Przypiecz-, przypieczętowaniem jej dzieła było w kilka dni później rozbrojenie załogi austriackiej przez członków konspiracyjnej Polskiej Organizacji Wojskowej oraz legionistów i młodzież. W dniu pierwszego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku we Lwowie wybuchły walki polskiej ludności z Ukraińcami, którzy proklamowali powstanie Zachodnio-Ukraińskiej Republiki Ludowej.
I brawa dla Pawła.
Brawo!
Widzimy kolejnych uczestników. I wielkie brawa.
Ja wiedziałem. Tata? Wiedziałem, że Damian będzie trzeci. Tata? To jest, to jest ten y, pomocnik czterech.
Biegają kolejni biegacze.
No. To jest Sasza.
Damian Szymczakowski, Węgrów, brawo!
No, Sasza. Brawo!
Jeszcze raz dziękuję panu Damianom za zabezpieczenie biegu.
Ostatni będę pierwszymi.
Zapraszam wszystkich na gorącą grochówkę, gorącą herbatę, kawę. W tej chwili komisja sędziowska zajmie się przygotowywaniem dyplomów.